Dzień dobry, major Stanisław Kasza, nieetatowy rzecznik szefa Wojskowego Centrum Rekrutacji w Busku-Zdroju. Szanowni Państwo, w imieniu szefa Wojskowego Centrum Rekrutacji w Busku-Zdroju, starosty buskiego, burmistrza miasta i gminy Busko-Zdrój, bardzo serdecznie zapraszam wszystkich na obchody Święta Wojska Polskiego w Busku-Zdroju w dniu 15 sierpnia. Uroczystości rozpoczną się mszą świętą w sanktuarium świętego brata Alberta. Po uroczystości ulicami miasta przemaszerujemy pod pomnik Tadeusza Kościuszki przy alejach Adama Mickiewicza, gdzie odbędzie się uroczysty apel. Po części oficjalnej zapraszam wszystkich na plac przed Buskie Samorządowe Centrum Kultury na dalszą część uroczystości, którą rozpoczniemy koncertem Buskiej Orkiestry Zdrojowej. Ponadto swoje stoiska promocyjne będą miały jednostki wojskowe, na których będzie można zapoznać się ze specyfiką służby wojskowej. Swoje stoiska będą również miały Policja, Straż Pożarna, Straż Graniczna, grupy rekonstrukcyjne, organizacje proobronne oraz inni zaproszeni goście. Szanowni Państwo, Święto Wojska Polskiego to idealna okazja do tego, aby wstąpić w szeregi Wojska Polskiego. Będzie to można zrobić na stoisku wystawionym przez Wojskowe Centrum Rekrutacji w Busku-Zdroju. No i oczywiście na takim wydarzeniu nie może zabraknąć wojskowego przysmaku kulinarnego, jakim jest grochówka wojskowa. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie zapraszam wszystkich do wspólnego świętowania, co będzie wyrazem szacunku i wdzięczności dla wszystkich żołnierzy służących ojczyźnie. Dziękuję bardzo.